Seawolf. Jarosław Kaczyński jątrzy i dzieli Europę. Jak się okazuje, wieloletnie jątrzenie i dzielenie Polaków nie wystarczyło Jarosławowi Kaczyńskiemu. Nic go nie zaspokoi demona zła. Teraz postanowił rozjątrzyć i podzielić Europejczyków. I tak dokładnie podzielić, że po jednej stronie jest Europa i jej wszyscy przywódcy wszystkich odcieni politycznych, a po drugiej pewien wąsaty gajowy z ruskiej budy. No i Janukowycz z Putinem, choć właściwie trudno powiedzieć, czy aż tak bardzo są z Europy. Chyba nie bardzo. No ale geograficznie są, zatem przyjmijmy, że Komorowski nie jest taki całkiem samotny, trzyma się pod ręce z Putinem i Janukowyczem. Cóż za zaszczyt i powód do chwały. Sukces i to kolejny. W tej sytuacji prezydent Komorowski błyszczałby na firmamencie już nie tylko jako gwiazda pierwszej wielkości, niczym jakiś Syriusz, Bronisław Syriusz Komorowski, ha, jak to brzmi, ale w ogóle jedyna. Kolejny sukces, no po prostu nie ma końca tych sukcesów, może by jakieś święto ustanowić, święto korony Himalajów. Pamiętamy, jak wzruszony prezydent Komorowski, jak tylko się rozlokował pod żyrandolem, uchwycił w podniecone ze szczęścia dłonie aneks do raportu Macierewicza, uff, i zaraz pobiegł do mediów się pochwalić wielkim sukcesem, kolejnym, bo uścisnął ręce tylu premierom i prezydentom, że to po prostu jak korona Himalajów. Żeby tak każdy zrobił dla kraju tyle co on, a przypomnijmy, że wtedy nie miał jeszcze na koncie swego największego sukcesu niczym wisienka na torcie, podpieprzenia kieliszka szwedzkiej królowej na bankiecie, wydarzenia, którego ani królowie szwedzcy, ani polscy, jak jeszcze byli, nie zanotowali. Wizja prezydenta Komorowskiego z uporem przemawiającego do pustej sali z jego legendarnymi już błyskotliwymi zwiszenrufami i parabolami, żartami i przypowieściami, tudzież pohukiwaniami sprawiła, że rząd Ukrainy odbył tak zwane emergency meeting i postanowił oddalić to niebezpieczeństwo, odwołując szczyt. Wybrali mniejsze zło. Ponoć były nawet pomysły, by wypowiedzieć komuś jakąś wojnę, by nie wyszło niezręcznie. Ach, jakże nam przykro, panie prezydencie, tak byśmy chcieli usłyszeć coś o kaszalotach czy armatach ukrytych w krzakach i o tych kiełbasach, co to mają być długie i w ogóle, ale widzicie, akurat mamy wojnę o Sewastopol, jesteśmy trochę zajęci, jak tylko skończymy, natychmiast wrócimy do tematu. Tymczasem wpiszcie się do księgi w ambasadzie, tak jak pod tsunami w Japonii czy Japonii, nieważne. Szkoda, bo tego szczytu Komorowskiego z Komorowskim długo by nie zapomnieli, nawet jakby bardzo chcieli. A i my mielibyśmy o czym pisać przez długie miesiące. A tak musimy pisać o Kuźniarze. Też śmieszny, ale jednak nie to samo.
Kuźniar, co za egzemplum swoją drogą, skąd oni biorą takich ludzi, już ogłosił, że odwołanie szczytu Komorowskiego z Janukowyczem, bo nikt inny nie przyjechał, jest właśnie wielkim sukcesem i to kolejnym polskiej dyplomacji. No, już Stalin pisał o zawrocie głowy od sukcesów, żeby aż tak szybko nie wprowadzać kolektywizacji, konkretnie, żeby jednak aż tyle milionów chłopów nie umierało z głodu, bo w końcu bez przesady. Sukces sukcesem, ale coraz trudniej to ukrywać. Tu mamy taki lekki dysonans poznawczy, bo nie wiemy, czy Kaczyński wbił ojczyźnie nóż w plecy, a Ukrainę wepchnął w mocarne ramiona Rosji swym zdradzieckim nawoływaniem do bojkotu, jątrząc i dzieląc Europę, czy też raczej, jak słyszymy, dzięki temu Polska odniosła sukces i to kolejny. No i w ogóle jak to możliwe, by zmarginalizowany, opuszczony, podzielony, pozbawiony zdolności koalicyjnej, stary, strzelający gafy, schodzący ze sceny, paranoiczny nieudacznik, jak od lat już chyba 20 nieustająco i regularnie słyszymy o Jarosławie Kaczyńskim, dokonał tego wszystkiego jednym wpisem na blogu. Zapewne dlatego wyśmiewanie go i nazywanie Gomułką, Stalinem, Hitlerem, Neronem, pedofilem oraz chujem jest uznawane przez salon za dowód niezwykłej odwagi. No, nie ma innego wytłumaczenia jak tylko takie, że ma pod sobą ciemną stronę mocy, władca pierścienia, Lord Vader. Zresztą nic nowego, Wyborcza pisała o tym wielokrotnie, tylko nie słuchaliśmy. Aha, na koniec czytam, jak się różne ruskie burki i szariki nadymają, że z telefonu prezydenta dzwoniono nie w 4 minuty, ale w 4 godziny po tragedii. No, skoro tak, to w porządku. To trochę tak, jakby z ulgą usłyszeć, że wbrew imperialistyczno-goebbelsowskiej propagandzie oficerów w Katyniu mordowano nie w piątek, tylko w sobotę. Grasiowe izwinicje jak najbardziej wskazane. Czytał Gadający Grzyb.